Wyobraźmy sobie taką scenę. Siedzisz przy biurku, kawa w jednej ręce, osiemnaście zakładek otwartych w przeglądarce. Właśnie wpisałeś, gdzie powinienem założyć firmę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeśli mam transakcje międzynarodowe. A teraz jesteś głęboko zakopany w wyszukiwaniach. Masz filmy o sztuczkach podatkowych na Kajmanach, wątki na Reddicie pełne fanów Estonii i ten jeden ciekawy blog polecający kraj, o którym nigdy nie słyszałeś i którego nazwy nawet nie do końca potrafisz wymówić. Jeśli to, to ty, to spokojnie oddychaj, nie jesteś sam, bo bądźmy szczerzy, kiedy budujesz firmę, zwłaszcza jako założyciel taki solo, mała agencja, rozpoczynający sprzedawca e-commerce, czy ktoś, kto uruchamia SaaS z pokoju w mieszkaniu, możesz czuć się trochę onieśmielony. I nie chodzi tylko o podatki. Chodzi o prawne bóle głowy, koszmary bankowe różne, papierkową robotę, która sprawia, że mózg wręcz się topi. I to dręczące pytanie z tyłu głowy. Chwila, czy ja przypadkiem nie łamię prawa międzynarodowego? Więc dzisiaj spróbujmy rozwiać te wątpliwości, bez zbędnego gadania. Nie wymagamy do odsłuchania tego podcastu prywatnego odrzutowca, naprawdę. Nawet Bentleya. Nie, nie trzeba. To po prostu mądry, realistyczny przewodnik dla przedsiębiorców, którzy chcą grać mądrzej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na arenie międzynarodowej. Przejdziemy sobie przez kraje, które faktycznie są świetne dla małych i średnich firm, te, które ułatwiają życie i mm, tak naprawdę, a, a nie je utrudniają. Pod koniec tego filmu, mam nadzieję, będziesz wiedzieć, gdzie można legalnie zapłacić niższe podatki, zachować więcej zysków, które kraje są naprawdę przyjazne dla firm internetowych, co trzeba zrobić, aby rozpocząć działalność, czyli gdzie kryje się biurokracja, a gdzie jest jej wyraźnie mniej, a które kraje, a które miejsca brzmią dobrze, ale tylko na papierze, bo wiążą się z dużymi pułapkami. I nie, to nie jest tylko dla dużych korporacji. To jest dla freelancera, który właśnie po raz pierwszy zarobił sto tysięcy euro. Dla butikowej agencji, która żongluje klientami na trzech kontynentach. Dla sprzedawcy Shopify na przykład, który przekroczył granicę pobocznej działalności. Upewnijmy się, że budujesz ten biznes na właściwym gruncie. Nazywam się Michał Piechocki, jestem prawnikiem, ekonomistą i przedsiębiorcą. Prowadzę firmę o nazwie Prezo. Link poniżej znajdziesz w opisie, jakbyś chciał sobie sprawdzić coś o nas. Pomagamy małym i średnim firmom tworzyć inteligentniejsze struktury, rozwijać się ponad granicami i zachować zgodność z przepisami bez takiego grzęźnięcia w biurokracji, chaosie podatkowym. Każdego roku współpracujemy z ponad setką firm, startupami technologicznymi, sprzedawcami e-commerce, firmami usługowymi.
I zaufaj mi, wybór miejsca rejestracji firmy to jest jedna z najpotężniejszych i najbardziej wręcz, no, no niestety niezrozumianych decyzji, które podejmiesz jako założyciel. Właśnie dlatego nagrałem ten film, aby pomóc Ci przebić się przez ten szum informacyjny, ominąć pułapki i znaleźć kraj, który faktycznie działa dla Ciebie, a nie tylko dla jakiegoś mega funduszu inwestycyjnego. Więc jeśli próbujesz skalować globalnie, zatrzymać więcej zysków lub po prostu uruchomić firmę bez utraty zmysłów, jesteś we właściwym miejscu. Wróćmy jednak do tematu. Bądźmy szczerzy, jedną z pierwszych rzeczy, które skłaniają przedsiębiorców do szukania miejsca rejestracji poza krajem ojczystym, nie jest przygoda. Są nią podatki. Ponieważ każda złotówka, euro, dolar czy jen, którego nie wysyłasz do urzędu skarbowego, to po prostu więcej, które możesz zainwestować w swój produkt, w swój zespół lub, no wiesz, zapłacić sobie w końcu coś, co nie przypomina bezpłatnego stażu. Ale oto część, która, mm, którą, którą trochę pomija większość materiałów online. Nie każdy kraj o niskich podatkach jest dobrym wyborem. Niektóre wyglądają niesamowicie w nagłówku i zamieniają się w powieść Kafki, gdy próbujesz otworzyć konto bankowe. Pozwól więc, że przedstawię Ci pięć krajów, które faktycznie sprawdzają się w przypadku małych i średnich przedsiębiorstw. Miejsca, w których podatki są niskie, zasady są jasne i nie oczekuje się mm, posiadania jachtu tylko po to, żeby się zakwalifikować. Zjednoczone Emiraty Arabskie. zero procent podatku, który jest naprawdę legalny. Kiedy ludzie po raz pierwszy słyszą o systemie podatkowym Zjednoczonych Emiratów Arabskich, reakcją jest często yy, zaraz, zero podatku? To jaki jest haczyk? Haczyk tkwi w administracji, ale nie w lukach prawnych. Zjednoczone Emiraty Arabskie stały się legalnym, szybko rozwijającym się globalnym centrum dla takich nowoczesnych przedsiębiorców. Mówimy o strefach, no chyba muszę to nazwać wolnocłowych, takich free zones, zaprojektowanych specjalnie dla małych firm, zdalnych agencji, sprzedawców e-commerce, a nawet dla indywidualnych konsultantów. Jeśli twoja firma przynosi mniej niż około sto tysięcy dolarów zysku rocznie, możesz płacić tam zerowy podatek od osób prawnych, całkowicie legalnie. Co więcej, nie ma podatku dochodowego od osób fizycznych. Będziesz jednak musiał założyć firmę w wolnej strefie, tej free zone, uzyskać tam licencję, być może wynająć biurko albo wirtualne biuro. Bankowość tam może być nieco trudna, jeśli nie jesteś rezydentem, a koszty konfiguracji zwykle no, nie należą do najtańszych, bo wynoszą od tysiąca pięciuset do pięciu tysięcy nawet dolarów, w zależności od struktury. Mimo to, jeśli budujesz prawdziwy, długoterminowy biznes i szukasz systemu podatkowego, który nagradza reinwestowanie, Zjednoczone Emiraty oferują jedną z najczystszych opcji.
Pamiętaj tylko, powinieneś współpracować z lokalnym doradcą, bo poruszanie się po tych free zone w pojedynkę może być przytłaczające, zwłaszcza na początku. Estonia to nie tylko e-rząd, to rząd przyjazny założycielom. Ich program tej e-rezydencji umożliwia rozpoczęcie i zarządzanie w pełni legalną europejską firmą bez konieczności stawiania tam stopy. Prawdziwą perełką jest tu model podatkowy. Płacisz podatek od osób prawnych tylko wtedy, gdy wypłacasz zyski. Jeśli więc reinwestujesz wszystko w produkt, rozwój czy treść, nie jesteś od tego opodatkowany. Jest przeznaczony dla twórców SaaS, zdalnych zespołów, które chcą mieć prostą, zgodną z przepisami konfigurację, która działa w dowolnym miejscu na świecie. Oczywiście jest kilka drobnych szczegółów. Gdy zaczniesz wypłacać dywidendę, zapłacisz dwadzieścia procent. Otwarcie tradycyjnego estońskiego konta bankowego będzie trudne, chyba że jesteś tam fizycznie. Dlatego większość założycieli wybiera fintechowe rozwiązania, takie jak Wise czy, czy, czy Payoneer czy Revolut. Jeśli twoja firma jest zdalna i nie wyciągasz zysków od razu, Estonia da ci ogromny pas startowy. Jest to system zaprojektowany tak, aby zejść ci z drogi, dopóki nie będziesz gotowy do wypłaty zysku. Singapur to złoty standard, jeśli chcesz się skalować. Jedno z najbardziej wydajnych środowisk biznesowych na świecie. Wysoka wiarygodność w oczach inwestorów i klientów. A podatki? cztery przecinek dwadzieścia pięć procent od pierwszych stu tysięcy dolarów zysku. Potem siedemnaście procent. Nie chodzi jednak tylko o podatki. Masz tu silną ochronę prawną, bankowość na najwyższym poziomie i łatwy dostęp do rynków azjatyckich. Potrzebujesz tam lokalnego dyrektora. Większość założycieli korzysta z usług nominees. To jest od tysiąca do, do tysiąca pięciuset dolarów rocznie. Banki też będą oczekiwać, że pokażesz realną działalność. Jeśli jednak planujesz ekspansję na Azję, Singapur daje ci świetne fundamenty. Nie jest najtańszy, ale to inwestycja w taką powagę i długowieczność. Hongkong od lat jest ulubionym miejscem globalnych przedsiębiorców. Założenie firmy jest szybkie, stawki podatkowe konkurencyjne, bo około osiem dwadzieścia pięć, osiem przecinek dwadzieścia pięć procent od pierwszych dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów zysku. Dochód spoza Hongkongu może być całkowicie zwolniony z opodatkowania. Przez lata był rajem dla e-commerce, konsultingu i biznesu cyfrowego w Azji. Ale ostatnio pojawiły się tarcia. Banki są bardziej selektywne. Polityczna sytuacja też trochę niepokoi niektórych założycieli, więc jeśli twoja struktura jest prosta i korzystasz z fintechów od bankowości, Hongkong wciąż będzie działał. Ale jeśli chcesz przyciągnąć inwestorów albo działasz w branży takiej bardziej regulowanej, warto się dwa razy zastanowić. To nadal potężna opcja, ale dziś wymaga więcej ostrożności niż kiedyś.
Kajmany. Na papierze brzmi to pięknie, zero procent podatków korporacyjnych, osobistych, odzysków kapitałowych. Ale Kajmany są stworzone dla funduszy inwestycyjnych i dużych struktur holdingowych, a nie dla solo przedsiębiorców czy agencji usługowych. Koszt rejestracji i zgodności tam jest wysoki, bankowość trudna, chyba że masz miliony w aktywach. Jeśli nie prowadzisz takiego funduszu inwestycyjnego, to naprawdę są prostsze i tańsze opcje, które będą lepiej działać w praktyce. W porządku, spójrzmy na to z lotu ptaka. Jeśli chciałbyś P D F z opisem wszystkich tych krajów i nie tylko, możesz go znaleźć pod linkiem w opisie poniżej. Więc jaki będzie najlepszy ruch? Jeśli chcesz rozwijać firmę z własnych środków, Estonia może być idealna. Jeśli skalujesz i chcesz wiarygodności, to Singapur wygrywa. Jeśli chcesz czystej wolności podatkowej i możesz sobie pozwolić na koszty konfiguracji, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Ale zawsze zadaj sobie to pytanie, czy mogę otworzyć tam konto bankowe, czy mogę pozostać w zgodzie z przepisami, bez potrzeby korzystania z całego szeregu prawników i czy ta struktura będzie współpracować z tym, jak faktycznie prowadzisz swoją firmę. Okej, więc może podatki nie są twoim głównym zmartwieniem. Może po prostu chcesz rozpocząć działalność bez walki z portalami rządowymi, faksami, pieczątkami i pięcioma warstwami biurokracji. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją kraje, w których można założyć legalną firmę online w mniej niż jeden dzień, za mniej niż obiad na mieście. Bez wizy, bez lokalnego partnera, nawet bez drukarki. Przejdźmy przez pięć najlepszych opcji szybkiej, prostej rejestracji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Estonia to mistrz prostoty. Składasz wniosek o e-rezydencję online, po kilku tygodniach dostajesz swój cyfrowy dowód i możesz założyć firmę bez wizyty w kraju. Rejestracja trwa zazwyczaj jeden dwa dni robocze, dokumenty podpiszesz cyfrowo, wszystko działa jak aplikacja, szybko, przejrzyście, online. To idealne rozwiązanie, jeśli działasz zdalnie i nie chcesz się bawić w papierologię. Wielka Brytania. Założenie firmy w U K to dosłownie chwila. Wchodzisz na stronę Companies House, klikasz kilka razy i po godzinie masz legalną spółkę z o o. Koszt? Mniej niż lunch, naprawdę. Nie musisz być rezydentem, nie musisz mieć lokalnego partnera. To jedna z najszybszych, najtańszych i najbardziej uznanych jurysdykcji na start. Singapur też działa sprawnie. Zakładasz firmę online, proces zwykle trwa jeden dwa dni robocze. Wymagany tutaj jest ten lokalny dyrektor, o którym wspominałem wcześniej, ale są usługi, które go zapewnią. Rządowe strony naprawdę są pomocne, wszystko jest jasne, profesjonalne i to dobre miejsce, jeśli chcesz zacząć bez zbędnego biegania, ale jesteś gotów zapłacić za jakość i stabilność. Stany Zjednoczone. Zacznij szybko, uzyskaj Stripe'a, złóż formularze. Dla wielu globalnych założycieli założenie spółki w Stanach Zjednoczonych wiąże się z dostępem. Z dostępem do Stripe, do PayPala, do magicznego momentu, w którym klient widzi Dopisek Incorporated po nazwie firmy i mówi fajnie. Stany takie jak Delaware czy Wyoming przekształciły inkorporację w naprawdę dobrze naoliwioną maszynę. Składasz wniosek online, masz odpowiedź w ciągu jednego, dwóch dni, nie musisz być ani rezydentem, ani obywatelem Stanów. Koszty różnią się w zależności od dostawcy, ale taka prosta konfiguracja L L C kosztuje od dziewięćdziesięciu do trzystu dolarów. Będziesz potrzebować um, tam zarejestrowanego agenta, takiego lokalnego adresu pocztowego do oficjalnych powiadomień, więc to będzie kolejne tam od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu rocznie. Jest jednak pewien haczyk. Nawet jeśli nie zalegasz z podatkami w Stanach, nadal musisz składać amerykańskie formularze podatkowe. Oznacza to pilnowanie terminów, formularzy i zgłoszeń. Nawet jeśli prowadzisz działalność całkowicie za granicą, to jeśli twoja firma jest globalna i chcesz mieć dostęp do amerykańskich procesorów płatności, operatorów płatności i narzędzi, to będzie potężne posunięcie. Ale po prostu wiedz, łatwo jest zacząć, ale to nie będzie ustaw i zapomnij. Kolejny kraj to Dubaj. W Dubaju możesz założyć firmę całkowicie online w jednej z free zones. Nie potrzebujesz lokalnego partnera. Zazwyczaj w pakiecie masz licencję, biuro, nawet wirtualne i opcję wizy. Od trzech do siedmiu dni roboczych zajmie rejestracja, a cena to, tak jak wspominałem, od tysiąca pięciuset dolarów. Dla wielu to będzie szybki, elegancki sposób na to, żeby wejść w taki globalny świat biznesu. Bądźmy szczerzy. Biznes w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie wygląda tak jak dekadę temu. Nie wynajmujesz biura, nie drukujesz broszurek i na pewno nie dojeżdżasz do pracy, żeby odpisywać na maile z Open Space'u. Dziś możesz działać w pełni zdalnie. Prze- sprzedajesz przez Shopify z kuchni, czy konsultujesz klientów przez Zooma, prowadzisz SaaS z laptopa, przemieszczając się między Lizboną, Bali, pokojem gościnnym u teściów. Więc skoro twoja firma jest zdalna, to jej struktura powinna to odzwierciedlać. I tak, Estonia, Dubaj, Singapur, Wielka Brytania, te kraje, które już omawialiśmy, też się świetnie sprawdzają w zdalnym modelu. Ale są jeszcze inne, mniej oczywiste, które naprawdę rozumieją potrzeby cyfrowych przedsiębiorców. Na przykład Portugalia. Nie tylko plaże, ale i takie praktyczne zaplecze. To nie tylko pastel de nata i surfing. Portugalia od lat przyciąga freelancerów, twórców i zdalne zespoły. Dlaczego? Bo daje coś więcej niż tylko ulgi, daje styl życia, daje dobry internet, rozsądne koszty, no i społeczność, w której ludzie naprawdę budują. System podatkowy się zmienia, ale nadal jest przyjazny dla tych, którzy zarabiają za granicą i chcą pracować z laptopa w słoneczku. Jeśli chcesz, aby twoja firma mieszkała tam, gdzie ty, Portugalia to będzie miejsce, które ci to umożliwi.
Ciekawym wyborem może być Gruzja. Na pograniczu Europy i Azji staje się takim cichym rajem dla zdalnych założycieli. Znajdziesz tu jeden procent podatku dla małych firm, prostą rejestrację, realną łatwość w bankowości i rozliczeniach. To kraj, który nie przeszkadza, po prostu pozwala ci działać. I jeśli będziesz takim solo założycielem lub dopiero zaczynasz i nie chcesz utknąć w przepisach, Gruzja da ci przestrzeń, żeby po prostu robić swoje. Podsumowanie. Niezależnie od tego, czy pracujesz z Berlina, Bali czy biurka w salonie, twoja firma nie potrzebuje adresu w centrum, ale potrzebuje mądrej struktury, która będzie działać razem z tobą, a nie przeciwko tobie. W porządku, czas trochę zwolnić tempo. Właśnie zobaczyłeś, usłyszałeś o najlepszych krajach na świecie, w których możesz założyć firmę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Niektóre z nich to raje podatkowe, niektóre są cyfrowymi placami zabaw, niektóre stawiają na wiarygodność, ale to prawda, której nie powie ci żadna reklama rejestracji firm. Nie chodzi o wybór najlepszego kraju, chodzi o wybranie odpowiedniego dla siebie. Oto więc ściągawka taka od założyciela dla założyciela. Jeśli jesteś zdalnym deweloperem SaaS, który nadal prowadzi operacje z kawiarni, Estonia to twój cichy, niezawodny współzałożyciel, przede wszystkim cyfrowy, bez dramatów. Jeśli budujesz firmę z myślą o inwestorach i dużych klientach, Singapur zapewni ci zaplecze prawne i wiarygodność. Jeśli mocno stawiasz na rozwój, ale myślisz globalnie, Wielka Brytania lub Stany Zjednoczone zapewnią ci szybki i tani rozwój. Ale jeśli jesteś gotowy na optymalizację podatkową i nie masz nic przeciwko administracji, Dubaj to nie tylko błyszczące budynki, to może być twoja strategiczna przewaga. Niezależnie od wielkości, odpowiednia konfiguracja daje przewagę. Jeśli to pomogło, zachęcam, polub, zasubskrybuj, daj mi znać, gdzie myślisz o uruchomieniu swojego biznesu w tym roku. Czytam każdy komentarz, każdy kontakt. Mówił do Ciebie Michał Piechocki z Prezo. Budujmy mądrze, a nie tylko na dużą skalę. Do usłyszenia przy kolejnej okazji. A i pamiętaj proszę, że wszystko, o czym tu rozmawiamy, to bardziej nasza perspektywa biznesowa, spostrzeżenia, próba uproszczenia skomplikowanych tematów. To nie jest formalna porada prawna, ani tym bardziej doradztwo podatkowe. Wasza firma, twoja firma, twoja sytuacja jest zawsze unikalna i wymaga indywidualnego spojrzenia. Traktuj ten podcast jako źródło inspiracji, informacji, może nawet punkt wyjścia do dalszych poszukiwań, ale nigdy jako gotową receptę czy podstawę do podejmowania wiążących decyzji bez własnej, dogłębnej analizy, konsultacji z twoim doradcą podatkowym lub prawnikiem. Oni znają twój biznes lepiej. My tu tylko rzucamy światło na pewne mechanizmy. Bezpieczeństwo twoich decyzji jest w twoich rękach.